Witajcie, kochani! Seria o Harrym Potterze to nie tylko magia, zaklęcia i pojedynki, to także wiele momentów, które potrafiły naprawdę zaskoczyć. W tym odcinku zebrałam 7 plot twistów, które zmieniły bieg całej historii albo sprawiły, że w pewnym momencie inaczej spojrzeliśmy na bohaterów, zwłaszcza przy pierwszym zetknięciu z serią. Jeśli jesteś fanem lub fanką Harry'ego Pottera albo po prostu lubisz dobre zwroty akcji, ten materiał jest właśnie dla Ciebie. Jeżeli odcinek Ci się spodoba, nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz kliknąć w przycisk subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych materiałów. 7. Hermiona od początku była tą najmądrzejszą i najbardziej rozsądną w grupie, jednak w ostatniej części serii pokazuje zupełnie inną stronę swojej osobowości. Zanim wyrusza razem z Harrym i Ronem na poszukiwanie Horkruksów, robi coś, co naprawdę chwyta za serce. Wymazuje swoim rodzicom pamięć o sobie. Wprowadza im fałszywe wspomnienia, zmienia ich tożsamość i dosłownie usuwa się z ich życia, aby uchronić rodziców przed zagrożeniem ze strony śmierciożerców. To decyzja, która musiała ją bardzo boleć. Nie miała przecież pewności, czy kiedykolwiek jeszcze ich zobaczy, a mimo to zrobiła to bez wahania, bo wiedziała, że to jedyny sposób, by zapewnić im bezpieczeństwo. To jedna z tych scen, które naprawdę dają do myślenia. Dziewczyna, która zawsze polegała na rozumie i logice, podejmuje decyzję w pełni emocjonalną, stawiając miłość ponad wszystko. Pokazuje, że bohaterstwo to nie tylko walka, ale też gotowość do rezygnacji z tego, co najważniejsze. Dzięki temu widzimy, że Hermiona to nie tylko mózg całej drużyny, ale również jej serce i że każdy z trójki głównych bohaterów ma swój własny moment prawdziwej odwagi. 6. Przez większość serii Draco Malfoy to typowy szkolny antagonista, zarozumiały, złośliwy i przesadnie dumny ze swojego czystokrwistego pochodzenia. Jednak w szóstej części jego postać zaczyna się zmieniać. Draco otrzymuje od Voldemorta bardzo poważne zadanie. Ma zabić Dumbledora. To kara i jednocześnie test lojalności wobec jego rodziny, która popadła w niełaskę Czarnego Pana po porażce w Departamencie Tajemnic. Nikt jednak nie wie, że chłopak przez cały rok szkolny w tajemnicy planuje zamach, żyjąc pod ogromną presją. A kiedy nadchodzi decydujący moment, nie daje rady spełnić wyznaczonej mu misji. Trzęsie się, płacze, widać, że jest wewnętrznie rozdarty. Nagle okazuje się, że pod tą całą maską pewności siebie kryje się zagubiony, przestraszony chłopak, który nie chce nikogo skrzywdzić. To duży zwrot w postrzeganiu tej postaci. Widzimy, że Draco nie jest zły z natury, po prostu został wciągnięty w coś, czego sam nie wybrał. To nie jest chłopak gotowy do tak strasznych rzeczy, lecz dziecko wrzucone w brutalny świat dorosłych i zmuszone do czynów, które przekraczają jego granice. Ten moment całkowicie zmienia nasze spojrzenie na tę postać. Draco przestaje być jedynie wrogiem Harry'ego, staje się chłopcem, który również został skrzywdzony przez wojnę i ogromną presję ze strony swojej rodziny. W ostatnim tomie Draco nie opowiada się po żadnej ze stron konfliktu. Jego głównym celem jest po prostu przetrwać i ochronić siebie oraz swoich bliskich. W epilogu widzimy, że przeszedł prawdziwą przemianę. Wychowuje swojego syna, przekazując mu zupełnie inne wartości niż te, które kiedyś wpajali mu jego rodzice. To pokazuje, że nawet osoby pozornie złe często są ofiarami okoliczności, w których się znalazły i że każdy ma szansę na zmianę i nowy początek.
5. Regulus Black, młodszy brat Syriusza, wydaje się mało ważną postacią. Na początku dowiadujemy się o nim tylko tyle, że był śmierciożercą i zginął młodo, służąc Czarnemu Panu. Nawet sam Syriusz uważał go za kogoś, kto całe życie ślepo podążał za Voldemortem. Ale prawda okazuje się zupełnie inna. Dzięki rozmowie z domowym skrzatem Stworkiem dowiadujemy się, że Regulus zrozumiał, jak okrutny potrafi być Voldemort, nawet wobec własnych ludzi. Gdy odkrył, czym są Horkruksy i w jaki sposób czarnoksiężnik, któremu służył, wykorzystał Stworka, postanowił się zbuntować. Chciał zniszczyć jeden z Horkruksów, medalion Slytherina. W tym celu dobrowolnie wyruszył na misję, zdając sobie sprawę, że może go to kosztować życie. Niestety zginął, próbując powstrzymać zło, ale jego odwaga i poświęcenie nie poszły na marne. To właśnie jego działania pomogły później Harry'emu i reszcie odnaleźć medalion i dokończyć dzieła. To pokazuje, że Regulus nie był tchórzem ani zdrajcą, lecz kimś, kto miał odwagę zawrócić z błędnej ścieżki i zapłacił za to najwyższą cenę. Dzięki tej historii inaczej zaczynamy też patrzeć na Stworka. Ten opryskliwy stary skrzat domowy, który wcześniej wydawał się bardzo nieprzyjemny, nagle pokazuje zupełnie inną twarz. Lojalność, żal, ból po stracie pana i ogromny szacunek wobec jego odwagi. To właśnie dzięki Stworkowi Harry w ogóle poznaje całą prawdę o Regulusie. Ten zwrot akcji pokazuje, że nie wszystko jest czarno-białe. Nie każdy śmierciożerca był potworem. Czasem ludzie wybierają złą drogę, ale potem próbują naprawić swoje błędy, tak jak to zrobił Regulus. I właśnie na tym polega prawdziwa odwaga. 4. Przez większość serii Voldemort to po prostu ucieleśnienie czystego zła. Bez uczuć, bez litości, bez człowieczeństwa. Jednak w szóstym tomie Księciu Półkrwi wszystko się zmienia. Dumbledore pokazuje Harry'emu wspomnienia z dzieciństwa Voldemorta, wtedy jeszcze Toma Riddla. To, co widzimy, jest naprawdę poruszające i smutne. Tom był samotnym chłopcem wychowywanym w sierocińcu. Nie miał rodziny, nikt go nie kochał, od najmłodszych lat był odtrącany i traktowany jak ktoś dziwny, zupełnie niepasujący do otoczenia. Dowiadujemy się również, że chłopiec był owocem wymuszonego związku. Jego matka, czarownica Merope Gaunt, użyła eliksiru miłosnego, by związać się z Mugolem Tomem Riddlem seniorem. Gdy eliksir przestał działać, ojciec Toma porzucił ją, a Merope samotna i zrozpaczona zmarła tuż po porodzie, zostawiając syna w sierocińcu. To jeden z najbardziej przejmujących i tragicznych momentów, ponieważ pokazuje, że Voldemort nie urodził się potworem. Był chłopcem, który został odrzucony, zraniony i nigdy nie zaznał prawdziwej miłości. To właśnie z tej pustki i cierpienia narodziła się jego obsesja na punkcie władzy, czystości krwi i nieśmiertelności. Chciał kontrolować świat, bo nigdy nie miał kontroli nad własnym życiem. Dzięki tym wspomnieniom Harry zaczyna rozumieć coś bardzo ważnego. Zło nie zawsze wynika ze złych intencji. Czasem rodzi się z samotności i głębokiego cierpienia. Widzimy też wyraźny kontrast między nim a Tomem. Obaj byli sierotami, ale wybrali zupełnie różne ścieżki. Harry miał ludzi, którzy go kochali i stali się jego rodziną, Voldemort natomiast nie miał nikogo. To podkreśla jeden z najważniejszych motywów serii. Nie liczy się, skąd pochodzimy, ale jakie wybory podejmujemy. To one definiują, kim naprawdę jesteśmy.
3. Od samego początku Snape budzi podejrzenia. Jest niemiły, wiecznie zirytowany, traktuje Harry'ego z góry i ewidentnie go nie lubi. Wiemy też, że kiedyś był śmierciożercą i miał kontakty z Voldemortem. A kiedy w szóstej części zabija Dumbledora, wszystko wydaje się jasne, to zdrajca. Ale potem w ostatniej części dzieje się coś, co zmienia wszystko. Po śmierci Snape'a Harry przegląda jego wspomnienia i wtedy odkrywa prawdę. Snape przez cały czas był po stronie dobra. Wszystko, co robił, robił z miłości do Lily Potter, matki Harry'ego, którą kochał od dzieciństwa. To jeden z największych zwrotów akcji w serii. Nagle chłód, surowość i niechęć Snape'a nie wyglądają już jak przejaw wrogości, lecz jak efekt bólu, samotności i ogromnego poświęcenia. Snape nigdy nie próbował udowodnić, że jest bohaterem. Nie zależało mu na tym, by inni widzieli go w dobrym świetle. Zgodził się, by wszyscy myśleli o nim źle, byle tylko móc wypełnić swoje zadanie. Przez lata udawał lojalnego sługę Voldemorta, nieustannie ryzykując życie. Wszystko po to, by pomóc Dumbledorowi i chronić dziecko kobiety, którą kochał bardziej niż kogokolwiek na świecie. Jeden z najbardziej wzruszających momentów to scena, w której Snape, zapytany przez Dumbledora, czy nadal kocha Lily po tylu latach, odpowiada tylko jednym słowem: always. To słowo stało się jednym z najbardziej pamiętnych cytatów. Kiedy Harry poznaje prawdę o Snape'ie, jego spojrzenie na dawnego nauczyciela zmienia się całkowicie. Po wojnie na jego cześć nazywa swojego syna Albus Severus, mówiąc, że Snape był najdzielniejszym człowiekiem, jakiego znał. Ten zwrot pokazuje, że ludzie są często dużo bardziej złożeni niż się wydaje na pierwszy rzut oka. Snape nie był idealny, miał trudną przeszłość i popełnił wiele błędów. Jednak przez resztę życia robił wszystko, by je naprawić. I choć nikt poza Dumbledorem nie znał jego prawdziwej roli, nigdy się nie wycofał. 2. Przez całą trzecią część serii wszyscy, nawet Harry, wierzą, że Syriusz Black to niebezpieczny zdrajca, który uciekł z Azkabanu po tym, jak wydał Jamesa i Lily Potterów Voldemortowi. Czarodziejska prasa przedstawia go jako szaleńca i mordercę, a całe społeczeństwo boi się jego powrotu. Ale prawda okazuje się zupełnie inna. To nie Syriusz był zdrajcą, lecz Peter Pettigrew, dawny przyjaciel Potterów, który upozorował własną śmierć i przez lata ukrywał się pod postacią szczura znanego jako Parszywek, należącego do Rona. To ogromny zwrot akcji. Okazuje się, że Syriusz nie tylko nie zdradził swoich przyjaciół, był gotów oddać za nich życie. Ta prawda całkowicie zmienia wszystko, co Harry o nim myślał. Nagle Harry zyskuje kogoś, kto nie tylko znał jego rodziców, ale naprawdę ich kochał. Kogoś, kto troszczy się o niego z całego serca. Syriusz staje się dla Harry'ego kimś więcej niż przyjacielem rodziny. Staje się dla niego namiastką ojca, którego nigdy nie miał. Ale to szczęście nie trwa długo. Mimo że prawda wychodzi na jaw, świat czarodziejów wciąż uważa Syriusza za zbrodniarza. Nikt mu nie wierzy, a Ministerstwo Magii wciąż go ściga. Syriusz musi się ukrywać, żyjąc jak uciekinier, mimo że jest niewinny. To pokazuje, jak głęboko wadliwy jest system sprawiedliwości w świecie czarodziejów. Ludzi skazuje się bez rzetelnych dowodów, bez procesu, często jedynie na podstawie domysłów i plotek.
1. Przez całą ostatnią część Harry, Ron i Hermiona szukają Horkruksów, czyli przedmiotów, w których Voldemort ukrył część swojej duszy, aby stać się nieśmiertelnym. Wiedzą, że muszą je wszystkie zniszczyć, żeby móc go pokonać. Ale prawdziwy szok przychodzi, gdy dzięki wspomnieniom Snape'a Harry dowiaduje się, że jeden z tych fragmentów znajduje się w nim samym. Voldemort, próbując zabić Harry'ego, gdy ten był jeszcze niemowlęciem, przypadkowo zostawił w nim cząstkę siebie. To właśnie dlatego chłopiec od zawsze czuł dziwną więź z czarnoksiężnikiem. Słyszał jego myśli i posiadał podobne zdolności, jak na przykład mówienie w języku węży. Dla Harry'ego ta wiadomość jest ciosem prosto w serce. Przez całe życie próbował zrozumieć, kim jest, aż w końcu odkrywa, że nie tylko jest wybrańcem, ale też zupełnie nieświadomie częścią tego, co chce zniszczyć. I właśnie dlatego podejmuje najtrudniejszą decyzję w swoim życiu. Z pełną świadomością idzie do zakazanego lasu i oddaje się w ręce Voldemorta, wiedząc, że musi umrzeć, by dać innym szansę na życie. Śmierć Harry'ego to moment, w którym jego droga jako bohatera osiąga pełnię. Wybiera poświęcenie własnego życia, by ocalić innych, nie próbując walczyć ani się bronić. Jednak wbrew wszystkiemu nie umiera naprawdę. Voldemort, nie wiedząc, że Harry nosi w sobie fragment jego duszy, zabija cząstkę siebie, a nie chłopca, co pozwala Harry'emu wrócić do życia. Od tej chwili Harry nie jest już tylko chłopcem, który przeżył. Staje się symbolem odwagi i bezinteresownego dobra. Kimś, kto zwycięża nie siłą, lecz gotowością do poświęcenia. To już wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, który plot twist był waszym zdaniem najbardziej szokujący. Na zakończenie serdeczne podziękowania dla moich wspierających. Jeśli ty także chcesz dołączyć do grona wspierających i otrzymywać różne bonusy, zajrzyj do sekcji wspieranie, link znajdziesz również w opisie. Jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów dotyczących świata magii, kliknijcie w przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek. A jeśli ten materiał przypadł Wam do gustu, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się wrażeniami w sekcji komentarzy. Do usłyszenia, cześć!